Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: Jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, by każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby jego uczynki nie zostały ujawnione. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki zostały dokonane w Bogu. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsza liturgia słowa, dzisiejsza Ewangelia zaprasza każdego z nas, żeby przeczytać na nowo swoje życie, patrząc na nie przez pryzmat życia Nikodema, tego człowieka, który był ważną postacią w swojej społeczności, był osobą o ugruntowanej pozycji, zapewne zamożną, znanym faryzeuszem, członkiem Sanhedrynu, a jednocześnie, a może właśnie z tego powodu, doświadczał wielu paradoksów, bo chociaż wszyscy mu się kłaniali, to żeby spotkać się z Jezusem, musiał szukać sposobności po nocy, w ukryciu, żeby przypadkiem nikt się o tym nie dowiedział. Tak mocna była jego pozycja.
I rozmawiają o rzeczach ważnych i to dobrze, że chociaż tej odwagi Nikodemowi nie zabrakło, by inaczej niż wszyscy nie plotkować, nie posądzać, ale skonfrontować się z tym Jezusem z Nazaretu w cztery oczy i wyjaśnić sprawy najważniejsze, najistotniejsze. Rozmawiają o nowym życiu. Jezus tłumaczy Nikodemowi, że potrzeba, żeby się na nowo narodził. I cały ten dialog, który jest zawarty w trzecim rozdziale Ewangelii Świętego Jana, tak naprawdę jest Jezusową kontynuacją odpowiedzi na to pytanie, jak to ma się dokonać, jak mam na nowo zacząć żyć, jak mam wejść do łona swojej matki, czy to w ogóle możliwe. Jezus mówi, że potrzeba, by wywyższono węża na pustyni, żeby tak jak tego węża kiedyś wywyższono, tak samo, żeby wywyższono dzisiaj Syna Człowieczego. W ten sposób odnosi się do wiedzy, którą ma Nikodem, wiedzy o pismach. To historia, którą na pewno każdy Żyd dobrze znał z Księgi Wyjścia, z Księgi Liczb. Wtedy, gdy Izraelici wędrowali po wyjściu z Egiptu, po piaskach pustyni, by dojść do ziemi obiecanej, nieraz brakowało im cierpliwości, nieraz doświadczali zwątpienia i tak też się stało wtedy, gdy brakowało im i pożywienia, i wody. I konsekwencją ich niewiary i zwątpienia w Boga, który wyprowadził ich spod jarzma Faraona, który przeprowadził ich suchą stopą po dnie morza, była plaga jadowitych wężów. Kto został przez tego węża ukąszony, umierał. I receptą, którą otrzymał Mojżesz dla tych, którzy się nawrócili, miało być uczynienie pewnego totemu, amuletu. Na wysokim palu miał nabić brązowego węża, węża wykonanego z brązu. Kto spojrzał na tego węża, odzyskiwał zdrowie. Ta praktyka, która była znana w wielu krajach bliskowschodnich tamtego czasu, tworzenia amuletów przedstawiających to, czego człowiek się bał, z czym chciał się skonfrontować, przed czym uciekał, ma tutaj jednak dodatkowy wymiar. Żeby spojrzeć na węża nabitego na wysoki pal, było potrzeba oderwać na moment oczy od swoich nóg, zaufać Bogu, że wtedy, gdy będę patrzył wysoko, nie ukąsi mnie jeden z tych małych potworów.
Ci ludzie mieli wiarę, patrzyli i odzyskiwali zdrowie. I teraz Jezus mówi, że tak jak było w tamtej historii, potrzeba, żeby stało się Synem Człowieczym, który także zostanie umieszczony i wywyższony na palu. Oczywiście wiemy, że zapowiada swoją mękę na krzyżu. Tam Izraelici mieli się skonfrontować ze swoim lękiem przed śmiercią z powodu ukąszenia węża. A z jakim lękiem ma się skonfrontować Nikodem? Z jakim lękiem mamy skonfrontować się my, wtedy, gdy będziemy patrzeć na Syna Człowieczego na krzyżu? Myślę, że tych lęków, które są zawarte w krzyżu, jest bardzo dużo. I mimo upływu tak wielu setek lat, większość z nich jest dalej aktualnych. Większość z nich jest dalej fundamentalnymi lękami człowieka. Lęk przed śmiercią, lęk przed fizycznym cierpieniem, lęk przed niesprawiedliwym wyrokiem, lęk przed wyśmianiem, przed oceną, przed brakiem możliwości obrony, lęk przed opuszczeniem, lęk przed zdradą przez przyjaciół, lęk przed samotnością, lęk przed poniżeniem i wzgardą, lęk przed publicznym upokorzeniem. Można byłoby jeszcze długo ciągnąć tę listę. Myślę, że każdy z nas chciałby te lęki w sobie pokonać. I to dzisiejsze słowo mówi, że życie wieczne, którego możemy smakować już w tej rzeczywistości, bo to wielki błąd myśleć o życiu wiecznym tylko w kontekście tego, co ma kiedyś się stać. Kiedyś, to znaczy wtedy, gdy zakończy się nasze życie doczesne. Życie wieczne Pan Bóg chce nam dać już tu i teraz. To jeżeli w jakiś sposób spróbować wytłumaczyć to pojęcie, którego tak często używamy, a które jednocześnie jest chyba jednym z najsłabiej zrozumianych pojęć w Kościele, to właśnie to byłaby dobra definicja. Człowiek doświadcza życia wiecznego wtedy, gdy jest uwolniony od tych różnych lęków, które czasami do szczętu, do szpiku paraliżują nasze wybory. Powodują, że nie potrafimy żyć pełną piersią, żyć po swojemu, tylko się podporządkowujemy.
Jak to zrobić? Czy faktycznie wystarczy tylko spojrzeć na krzyż? Postać Nikodema przychodzi do nas z pewną podpowiedzią, bo on jest człowiekiem, który ma ten problem. Ma te wszystkie obawy i te wszystkie lęki w sobie skumulowane, dlatego jest w ciemności, dlatego w ciemności spotyka się z Chrystusem. Boi się tego, że wszystko, co nagromadził, straci, że to wszystko zostanie mu odebrane. Na szczęście to Jezus wykonuje pierwszy krok. Tak samo jak zawsze Jezus wykonuje pierwszy krok ku nam. To Jezus zawsze pierwszy nas spotyka. To On nas zawsze pierwszy zaprasza. On nas zawsze pierwszy woła. I pokonuje w nas najgłębszy lęk, jeszcze większy od tych wszystkich pozostałych wymienionych wcześniej. Czyli lęk przed tym, czy lęk, który mówi nam, że taki jaki jestem, taki jaki jestem naprawdę, nie taki jak się sprzedaje, nie taki jak mnie widzą inni, ale taki jaki jestem naprawdę, nie mogę być kochany. I Jezus mówi: spojrzyj na mój krzyż. Co to zmienia? Zmienia wiele, bo krzyż po pierwsze dla każdego z nas, dla chrześcijan, ma być znakiem tego, że to nieprawda, że jeżeli doświadczysz w życiu cierpienia, odrzucenia, osamotnienia, wzgardy, że będziesz człowiekiem przegranym. Możesz się okazać zwycięzcą, możesz się okazać herosem. Jeszcze więcej. Ktoś może powiedzieć, że zobaczył w tobie Chrystusa. Ale krzyż jest także takim znakiem, przez który Pan Bóg objawia nam najwspanialszą dobrą nowinę. To znaczy, że naprawdę jesteśmy warci miłości, bo ten krzyż jest dla mnie i dla ciebie. Ten krzyż nie jest narzędziem zbawienia jako to logicznej formuły, ale ten krzyż jest ze względu na miłość do człowieka, ze względu na miłość do konkretnej osoby, ze względu na miłość do mnie, takiego, jakim jestem teraz.
Taki, jaki jestem, jestem wart miłości i nie da się dać większego dowodu prawdziwości tych słów niż ten, gdzie Ojciec oddaje swojego jednorodzonego Syna po to, abyśmy mieli życie. To jest dobra nowina, którą przynosi nam ta niedziela Laetare i przez którą przygotowuje nas do pełnego przeżywania Triduum Paschalnego. Żebyśmy za każdym razem, gdy pojawia się w nas lęk, patrzyli na krzyż i przypominali sobie, że chociaż może inni się mną nie interesują, dla wszystkich jestem nieważny, to dla Boga jestem tak ważny, że oddał za mnie życie. Nie bój się, Nikodemie.